Tworzenie ścieżek. Wszystkie dane w programie Pro Tools zapisywane są na wirtualnych ścieżkach. Mamy do dyspozycji różne ich typy, takie jak audio, M I D I oraz ścieżki instrumentów wirtualnych, a także ścieżki wejść pomocniczych A U X Input i ścieżki tłumika sumy, Master Fader. Wszystkie typy, poza M I D I, możemy tworzyć w dwóch wersjach: mono lub stereo. Na ścieżkach audio zapisujemy i odtwarzamy sygnały foniczne, zarówno te nagrane za pomocą programu Pro Tools, jak i te załadowane do sesji z zewnętrznych plików. Na ścieżkach M I D I i ścieżkach Instrument zapisywane są komunikaty M I D I, ale sposób odtwarzania tych komunikatów jest różny. Sposób uruchamiania instrumentów wirtualnych dla obu typów ścieżek omówimy później. Za pomocą ścieżek wejść pomocniczych A U X Input możemy między innymi grupować kanały oraz wysyłać sygnały do urządzeń efektowych. Ścieżki tłumika sumy umożliwiają między innymi ustalenie wyjściowego poziomu całego nagrania lub monitorowanie poziomu którejś z wewnętrznych wirtualnych szyn programu. System Pro Tools uwzględnia kilka sposobów na stworzenie nowej ścieżki. Sposób pierwszy. Z menu Track wybieramy zakładkę New lub używamy skrótu klawiaturowego Command plus Shift plus N. Otwiera się okno z czterema polami. W pierwszym wpisujemy liczbę ścieżek, które chcemy utworzyć. W drugim wybieramy format ścieżki mono lub stereo. W trzecim określamy jej typ. Ostatnie pole umożliwia ustawienie podstawy siatki czasu ścieżki opartej o próbki lub tiki. Tik to najmniejsza jednostka metrorytmiczna w programie. Różnice funkcjonalne pomiędzy tikiem a próbką zostaną omówione później. Za pomocą przycisku oznaczonego symbolem plus można dodawać następne ścieżki. Ich kolejność ustalamy, chwytając za strzałki po prawej stronie. Stwórzmy monofoniczną ścieżkę audio oraz ścieżkę M I D I. Operację tworzenia ścieżek potwierdzamy przyciskiem Create. Drugi sposób tworzenia ścieżek znajduje zastosowanie głównie w przypadku ścieżek stereo. Polega on na dwukrotnym kliknięciu w puste miejsce okna edycyjnego przy jednoczesnym użyciu klawisza funkcyjnego. Każdemu spośród typów ścieżek odpowiada inny klawisz. Alt – ścieżka instrument. Command – ścieżka audio.
Control ścieżka aux input. Shift ścieżka tłumika sumy. Dwukrotne kliknięcie w puste miejsce okna edycyjnego bez użycia klawiszy funkcyjnych daje możliwość utworzenia ścieżki, której typ będzie zależał od tego, jakiego rodzaju ścieżkę stworzyliśmy wcześniej. Jeśli na przykład stworzymy monofoniczną ścieżkę audio, podwójnym kliknięciem utworzymy za każdym razem kolejne ścieżki tego rodzaju. W celu zmiany położenia ścieżki należy zaznaczyć jej nazwę i przeciągnąć w inne miejsce. Operacji usunięcia ścieżki dokonujemy za pomocą polecenia Delete z menu Track po wcześniejszym zaznaczeniu jej nazwy. Można skorzystać też z polecenia Delete pod prawym przyciskiem myszy. Aby usunąć jednocześnie kilka sąsiadujących ze sobą ścieżek, klikamy nazwę pierwszej z nich, a następnie, wciskając klawisz Shift, zaznaczamy ostatnią, po czym, tak jak poprzednio, używamy polecenia Delete. Możliwe jest także usunięcie wybranych, nie sąsiadujących ze sobą tracków. Aby je zaznaczyć, należy, tak jak poprzednio, wybrać nazwę jednego z nich, a każdy kolejny dodać kliknięciem z wciśniętym klawiszem Command. Operacja usuwania jest nieodwracalna, ale warto podkreślić, że nie wiąże się to z utratą danych zapisanych na ścieżkach. Dane pozostają na liście klipów.